Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić tapetę w telefonie Motorola Edge 50 Neo. Na początku przytrzymujemy na ekranie w wolnym miejscu i wybieramy opcję tapety. Teraz możemy wybrać z tapety z moich zdjęć, aby utworzyło je AI, dynamiczne tapety oraz wieloselekcjonowe tapety. Ja wybiorę moje zdjęcia i wybieram folder, z którego chcę wybrać zdjęcie. Następnie wybieram zdjęcie i naciskam opcję Ustaw. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.